za trupem zaczął wypadać z okien. Kamienic, z ciemności zaułków, ze ślepych podwórek i piwnic. Masy nieumarłych wypełniały przestrzeń poszarzałymi twarzami, wlokąc połamane kończyny, obnażone żebra, wyżarte wnętrzności, które uderzały o bruk jak zgniłe owoce. Wznieśli się w powietrze, uciekając przed festynem krwi i kości, unoszeni przez ognistą tarczę zaklęć. Lecz nawet tam, nad ulicami, smród zgnilizny był obezwładniający. Kwaśny, gęsty, lepki, wypełniający nozdrza niczym wrząca ropa. Pochód zafalował. Martwe masy zachwiały się, jakby na moment odcięto je od świadomości. Davy spojrzał w dół i dostrzegł to, co ukryte było dla zwykłego oka. Pasma czarnej energii, które kurczyły się i pęczniały jak żyły bijące martwym tętnem. Magia, która utrzymywała nieumarłych w ryzach, była niestabilna, przeciążona, rozdarta przez wewnętrzny konflikt między wolą ich pana a głodem, który tlił się w nich od śmierci. I wtedy stało się to, co najgorsze. Kobiety, te, które prowadzono w kajdanach, zawyły, lecz nie z bólu. Zrozumiały, co się dzieje sekundy przed końcem. Próbowały uciec. Jedna padła na kolana, zasłaniając dziecko, druga krzyczała do niebios, ale nikt ich nie słuchał. Horda, wyrwana z uwięzi rozkazu, rzuciła się na nie, rozszarpała, rozdarła, połknęła. W mgnieniu oka wilgotne ulice zalał ryk i chrzęst łamanych kości. Davy odwrócił wzrok. Z ust wyrwał mu się szorstki warkot. Darrow zgrzytnął zębami, ściskając różdżkę tak mocno, że krew zaczęła sączyć się z pomiędzy palców. Nie jesteśmy już częścią tego miasta, odpowiedział Davy. Ale może jeszcze uda się wyrwać kogoś stąd. Zabłysła nowa decyzja. Zaklęcia rozjarzyły się w dłoniach. Okrągła pieczęć rozbłysła tuż pod nimi, pulsując intensywnym światłem. Powstała z czystej woli i gniewu. Ostatni zasób, ostatnia decyzja. Wokół niej, jak w skupieniu soczewki, zaczęła zbierać się energia. Darrow i Davy czerpali z głębokich rezerw, które trzymali właśnie na takie okazje. Kula magii, rozgrzana do białości, skupiła się między ich dłońmi. Powietrze zaczęło drgać i syczeć. W miejscu, gdzie znajdowała się magia, tlen parował, zostawiając w powietrzu zapach ozonu i spalenizny. Pojawiły się błyskawice, krótkie, skaczące iskry, które znikały na